Cześć, tutaj SuperRes.
I Vivitek.
Nagrywamy z The Wallsów, już zaczynamy, tak więc gra się rozpoczęła.
Ej, ty, jestem z tobą.
Tak?
Jestem za tobą.
Yeah!
Po prostu to był plus.
Wow! Dobra, ale dobra, fajnie, więcej takich odcinków.
No.
Dobra, zbieramy drewienko i zaczynamy pod ziemię iść, bo trzeba trochę nazbierać żelaza i w ogóle. I diaksy.
No najlepiej diaksy.
Spoko.
O lul, muszę tego mikro.
Ściszyć?
Nie, odsunąć trochę od siebie. O lul, muzyczka. Dobra.
Kurde.
No to...
To gdzie jesteś? Chyba tutaj.
Jestem tu. Dobra, to dla niewiedzących The Walls to jest takie coś, że tam się rozbudowujemy, tam ten, mamy na to 10 minut około. Zależy. No i jeżeli minie te 10 minut, tutaj takie ściany opadają, te ściany robią taki plus, no i wtedy drużyny na kantach tego plusa między sobą walczą.
Te z piaski. Dobra, Vivitek, wbijamy tutaj.
Dobra. Tam idź zbudować już cave'a, żebyśmy się nie zbugowali.
Te diaksa już mam, lol!
Co?
Już mam diaksa, nie? No padnij się.
Dobra. Ej, kop się na dół. O lul.
Spoko. Ej, no to jest dziwne.
Ej, dobra, teraz już starczy, bo się zabiję.
To czekaj, coś zrobię fajnego. Spoko, no, skacz. Żyjesz?
Żyję. Ej, dobra, teraz do ścianek tego bloku.
Nie no.
Idź w przeciwną stronę. O, teraz. Umiesz, możesz kopać?
No właśnie, że nie.
Kurde.
No ciśnij w tamtą stronę, no. O, kurde. Dobra, w topa na maksa, nie?
Kurde.
O, czekaj.
Już z gościem tak raz ten...
Czekaj, idź w tamten bok.
No ja już schodzę. Czekaj, a idź tam no na maksa. Się odwróć jeszcze. Ja nie mogę, nie no.
O, o, o! Dobra.
Jest. Aby była wtopa jakby tak przez 10 minut.
Dobra, ciśniemy na dół. Dobra, już żelazo mam.
Kurde, mam nadzieję, że do lawy albo coś nie wpadniemy.
No.
Ale chyba raczej nie. Dobra, do tego, do bedrocka się kopiemy.
Dobra.
Dobra, już jestem przy bedrocku. Już tutaj kopię.
A tutaj by się
No i już mam drugiego diaksa.
No to super. A tutaj by się przydało coś w tym stylu. O.
Ale epickie.
Żeby tak jak nie ten, nie gapili się.
No, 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 no. Rozumiem. Czekaj. Ty tam chyba jesteś.
Cyk, cyk. Ała.
Czekaj, jestem zaraz koło ciebie.
Jeps, jeps. Jeps.
Ej, no gdzie ty jesteś?
Ja jestem obok ciebie po twojej lewicy.
A, tutaj jesteś.
A ci, co przezywają youtuberów, to japońskie chińszczyzny.
Cześć.
Jakiś gościu napisał.
<laughs>
Pem, pem, pem.
Mroczny coś tam. Węgielek.
Ej.
Dużo ludzi, tak?
Ej, mój ten. Ej, mój kursor myszy, gram już z tym kursorem około 2 lat, a dopiero teraz mi się przypomniało, że mój kursor myszy to papieros.
No właśnie też, patrzyłem na twoje filmiki i patrzę, co to jest? A to papieros. A ja, aha, dobra.
<laughs> Bo znalazłem na internecie taką reklamę, że tam kursory były do wyboru. No co, ściągnąłem program, zrobiłem tego.
Diaksa masz. Widziałem diaksa.
Ja, już dwa.
Fajnie. Dobra, drewienko sobie przerobimy.
Ej, wiesz co, poczekaj, ale tutaj tak, o.
Dobra. Dobra, i to będzie epicki moment. Tadam!
O, crafting. Jest. I ja nie wiem czemu, ale się przyzwyczaiłem, że tylko 6 drewienek biorę do tego.
Dobra. Dobra.
I żadnego więcej.
Enchanting. Ja już
O, już wyposażenie.
sobie mieczyk zrobiłem. No, piąty level, to tak nabijemy do 10 i możemy, no, enchantować. Jabłuszko mi wleciało.
Wiem, tutaj wypadają ciastka, ja już mam 3 jabłuszka i 4 ciastka. O, emerald się przyda. Wiem, zrobię tych żuli.
<laughs> <laughs> Lol.
Ej, a ogólnie u mnie otwierają tak dla widzów i dla ciebie, jeżeli ci nie mówiłem, w moich okolicach otwierają nową Biedronkę.
A tak, ostatnio mi mówiłeś.
No, Biedronka normalnie. Więc żule się zbiegną.
Kurde, to jest epickie.
Z miast, państw i tak dalej. Więc będzie szał.
Szał na maksa. Czekaj, gdzieś się dokopałem, ale to chyba ty byłeś.
No, idzie.
Jakiś...
Uuu, nie, tego tutaj nie. Ej, tutaj cave jest.
Ale i tak nic.
Jest! Ej, ty, bo tutaj lawa. O, nice.
Aha, dobra.
Nice.
Ej, to czekaj, no to trzeba tutaj to zostawić, a później się zrobi wiaderka i no.
I się wyleje ewentualnie na jakiegoś frajera.
No, no.
Ej, czekaj, ja tam pójdę jeszcze tam trochę pooglądam. O!
Spoko.
Jest, widzę światło. Widzę światło.
Ej, i tak, zbieramy cobblestone'a i robimy wielką wieżę.
Wieżę na powierzchni?
No.
Ej, dobra, to tutaj już trochę wykarczuję drzewa. Bo musi być. Muszą być wykarczowane.
Ej, złoto ci się przepala i dodałem ci jeszcze 5 sztabek.
Dobra, ja tam ten...
Bo ja tutaj żelazo już przetapiam.
Wiem, wiedziałem.
No nie, no zaś diaksa nie... Mnie coś chyba dzisiaj bierze. I jeszcze...
Ja już mam diaksowy miecz.
To jest trochę dziwne. Już wcześniej miałem dwa diaksy, a przed chwilą dostałem jednego i mam achievementa.
<clears throat> No to jest tak dziwnie, bo zrobione.
Mhm.
Bo najpierw musisz wypełnić ileś tam achievementów, żeby dostać następnego achievementa.
Mhm.
Zrobię sobie crafting.
Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy.
Dobra, idę wykarczować te drzewa. No, dobra. Jakoś ujdzie.
Dobra, ja już sobie tutaj robię coś. Wiesz, sobie mieczek zenchantuję na 5. level.
Weź zrób tych żuli. Tych ten, z jajek.
No, zaraz, czekaj. Dobra, protection może być. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. 5 żuli.
Poczekaj, dam ci jeszcze kolejnych 5.
Zbudujmy biedronkę z kobla.
Diaksowata za 16 emeraldów.
Ta zbroja?
Na, no, pierś. <laughs> Pierś. Na pierśnik.
<laughs>
O, ja wiem, co dobiorę. Enchanting table.
Ej, to się opyla. Ej, czekaj, ty, gdzie to jest wejście? Ej, skrzynka na drzewie?
Aha, dobra. A tak, na
Lol, ej, jakie rzeczy tu są?
TNT czy coś w tym stylu?
Dispensery. I 16 strzał. Ej, wiesz, jak to się może sprzydać?
No albo zwierzę możemy walić.
Ale nie tylko, no tak, ale jeszcze ten. Jeszcze strzały są, więc... Jeszcze by można zrobić pułapkę.
Ty chcesz po ryju?
Ej, jeszcze zbiorę nitki i ten. I można zrobić pułapkę na linkę.
Z główki. No nie, no zaś. Ej, no on mnie chyba podrywa. Ten villager.
Wpadłeś mu w oko.
O.
<laughs>
Niegrzeczny villager. A ten białas też. Lamer.
No kurde, zgubiłem się.
No, no, no.
Jaki tutaj jest las? Jaki tutaj jest las?
Czekaj, no. Ja nagrywam, tato! Zaro. Dobra, już jestem. Znowu diaks. Dobra, 4 diaksy to się chyba zrobi budki.
O, dobra. No lul!
Czekaj, ten białas, nie.
Tego tu nie widzicie, a jak widzicie, jak nie widzicie, to jeszcze lepiej.
Dobra, gdzie ten, który mnie podrywa?
Mówili do mnie na Skype'ie. Zapomniałem sobie włączyć niedostępnego.
Ej, te villagery gay party robią czy coś. No.
No bo to żule są.
Gdzieś się poszli.
Dobra, mam kupę drewna. Jest, znalazłem tą dziurę. Tak jest. Jestem the best. A właściwie jak mnie słychać?
Dobrze.
Dobra.
Bardzo dobrze. Złoto już ci się przetopiło.
Już lecę tam.
Galotki sobie muszę zrobić jeszcze i hełm. Ta dyrtę kopałem przed chwilą. Mhm. Na pewno coś wykopię.
A ja muszę zatkać tutaj czymś tą dziurę. Żeby lód miał jakąś tam pułapkę, coś w tym stylu. Ej, ja mam O ty w dupę.
Redstone masz.
Tak, tylko że no to... No tak, redstone'a i można by zrobić... O fuck, by można zrobić był mechanizm, żeby ten... Pułapki w sensie. Tylko że szkoda, że nie mam tej kleistych pistonów. O lol, co by się stało? O lol. Dobra, trzeba, ja idę tam ten... Trochę zatkać tą dziurę.
Spoko. Dobra, 12 ciastek, 4 stagi kobla. Mało.
Ja mam stack drzewa.
Ile?
Nie cały.
Ale przerobionego czy nie?
Nieprzerobionego.
Zaszalałeś.
No. Trzeba było miejsce robić.
To będzie jump reza.
A gdzie ten? Gdzie są ci te żulki?
No, poszli na takiej partii, co to jest?
Gdzie oni są?
Aha, bo to tam one chyba to, one tam są. Tylko że to zatkałeś.
A tam cicho.
Co tam się kroi?
Ej ty, diaksowa ta... Ej, enderperła?
A, motyką będę nawalał. Mhm.
No właśnie.
Dobre.
A ja se kupiłem stejki od tego rzeźnika.
Właśnie ja też sobie kupię.
Mam jeszcze i z tej skrzynki dostałem 4 wańcy. 6 tego kola. Kola w sensie z węgla. 2 dispensery, 16 redstone'a. 16 strzał. I jeszcze jedną potionkę na speeda.
Ej, chcesz diaksa? Już mi te diaksy bokiem wychodzą.
Ile masz?
Jeden. <laughs> Bo mam budki diamentowe.
<laughs> Ja mam już diaksowego miecza. Teraz go muszę enchantować.
Dobra, jeszcze jednego.
Ej, ja cię nie ogarniam. Czemu i innych ludzi? Czemu niektórzy robią diaksowe buty na początku? Przecież każdy wie, że się klatę robi.
Ale ja <laughs> z żelazną zrobiłem akurat.
<laughs> To żelazną do kosza.
No nie no.
Bo widziałem jednego gościa. Miał 8 diaksów i nie wiedział, co wybrać. I myślał, co by tutaj zrobić.
Buty.
Zrobił buty.
<laughs> Oho.
I chyba miecza. No. Buty i dwa miecze. Albo kilofa? Ja tam już nie pamiętam. Ale lul, teraz mi same emeraldy wychodzą.
Ej, powiem ci, ale dobry pomysł zrobili z tym, że po prostu nie musimy znajdywać tych różnych minerałów, tylko że po prostu nam z kobla wyskakują.
No, anty-X-ray, nie?
No, no, no. Nawet dobry pomysł.
Przyjemne z pożytecznym.
Ale to wiesz, gra jest dla przyjemności, a nie do cheatowania, nie?
No właśnie, też mnie to wkurza.
Nie, nie, nie rozumiem tych ludzi.
Ja tam spróbowałem kiedyś na Nodusie pojechać na SG, że na Chest Findera, ale to nie było fajne. Nie, za nudne.
Dobra, teraz sobie muszę galotki jeszcze zrobić i hełm. Ej, dużo ludzi jest.
No wiem, no mówiłem ci, że jest z 20 coś.
Dobra, ściany opadły?
Nie, jeszcze nie. A, chyba nie.
Kurde, czekaj no. Obdały.
Ściany opadły czy nie? Opadły czy nie?
Właśnie nie wiem. Czekaj no.
Chulipa. Ajajajaj. Się boję wyjść, bo mnie zarżną, a ja nie mam nawet klaty. Gówno mam.
Klamy nic nie napisali. Nie lubię ich.
Tutaj mam twoje złoto.
To jest twoje, ja nie chcę.
I żelazo.
A no, żelazo jest moje, ale złoto się może wziąć. Moje żelazo.
Trzymaj, tutaj już ci wyrzuciłem.
Dzięki. No to poszłem. Na całość. Co? Aha, dobra.
Dobra, się przydają te. Odsuń się, żul.
Protection.
I chcę pograć w żulionerów ze swoimi kumplami. Ej!
Co?
Na Unbreaking i N F. Zawsze miałem z tym problem. Efficiency, czy jakoś tak. Affinity, o, tak. O. Jak sowa siekiera.
<laughs> Zajechali.
Lol, jak tu ciemno. A, w sumie mam tą potkę.
No.
Och, od razu się rozjaśniło. O, jak w oczy razi.
A teraz efekt. Efekt. Daję, daję, daję. Może na nagraniu będzie trochę ciemniej.
Idę pograć z nimi w żulionerów. <laughs> Lul, zabiłem!
Milioner.
Ej. Ej. Halo?
No. Kogo zabiłeś?
Dobra, jesteś. Ej, bo tak się zagapiłem na takiego jednego villagera, takiego jednego, przepraszam, żula, żeby ich nie obrażać. No i ten, i tak jakoś ten zniknął. Walłem go tylko raz kilofem i zniknął. Tak jak cała reszta.
Czekaj, ja se kilofa zenchantuję, nie?
Przepraszam. Wszystko moja wina, że uciekli.
Teraz jest smutny.
Koniec jest smutny. Ale się zły.
Dobra, to ja już jestem cały i zdrowy i w ogóle. Ej, a nie, tu jest moje.
Nie, już nie ma nic. Ja ci dałem te 4 żelaza.
Kurde, bo jeszcze potrzebuję jeszcze dwa, jeszcze trzy potrzebuję, ale to czekaj. To już tutaj dam.
A to 3 to mam akurat, masz.
Masz? Ja dałem już do przepalenia, ale dobra. To tamto sobie weź.
Dobra. Dobra, ja już mam 3 diaksy.
Ej, wszyscy mówią, że Protection 1 jest lepsze niż Protection 2. Bo Protection to jest praktycznie ochrona, nie?
No, no, no.
To ochrona 2 powinna być lepsza, nie? Niż 1.
No bo to jest lepsze.
Nie rozumiem, ale dobra. No to co, jesteśmy przygotowani na walkę.
No chyba ty. <laughs> Ja nawet gaci nie mam. Nawet na buty mnie nie stać.
Dobra, mięcho se tutaj dam. Ja już sobie tutaj te stagi dam, żeby już później... Co to już budować, jak wyjdziemy na powierzchnię, nie? Dobra.
No, ty masz nawet zenchantowany.
No to czekaj, ja ci coś zenchantuję jak coś.
Ja mam tutaj levela, tylko po prostu nie mam rzeczy.
Hej, no ja mam...
A cicho, cicho, czekaj, bo ja zaraz je zrobię, zaraz je zrobię. Przepalę się. Dobra, jest moc, jest moc.
Jakieś tam z dupnego materiału, ale zawsze coś. Ej, masz żelazo?
A jak? Kurde, żelazo, żelazo. Nie, tąd. Tylko złoto. <laughs> Nieprzepalone.
A to jest złoto. Dobra, może być.
Ej, no tu masz jeszcze dużo tego złota nawet.
Na gulotki muszę.
A to wiele jeszcze ci brakuje.
Na galoty mi brakuje 4.
No to już zrobię sobie kilofa i ci pomogę. Sobie go zenchantuję. Co będę robić z takim tym? Dobra, nie wiem, co to znaczy, ale jest dobry.
Zenchantuję miecza.
Aha.
Ja tam zawsze enchantuję na najwyższy. A najwyższy w naszym to jest 8. Ten, bo już wcześniej sprawdzałem.
Kurde, czekaj no.
Jest 8! A szlak, ominąłem. Dobra, o jest ósemeczka. Bane. A, szlak w pogromce nieumarłych. On Akropol, coś tam.
Ja mam knobaka. Jedynkę.
Ej, ściany opadły?
Aha.
Ale czy ściany opadły? Ej, chyba opadły. A nie, za 20 sekund. Nie, to jest... Co? Ej, czekaj, bo ja już w meetingu mam.
Ej, mam do ciebie prezent. Stój w miejscu.
No. O. Kłak.
Został usunięty.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ulul.
Aha, dobra. Nigdy nie róbcie takim sposobem.
Epic fail z diaksem.
Nie.
Ale mi warstwę stone'a na szczęście.
Tyle roboty na marne. A jakie chcesz te galotki mieć? Złote? Czy żelazne?
Byle jakie, ale najlepiej żelazne.
No, bo tu już się dwa żelaza przetapiają, nie? Znaczy dwa złote.
A, czekaj, ja już mam trochę.
Dwa złota. Sorki.
Ej, dobra, zrobię skrzynkę.
Ej, no właśnie, trzeba tu pochować te niepotrzebne rzeczy. Zobaczymy, co...
Których mam bardzo dużo.
Oj.
<laughs> 5 diaksów oddałeś.
<laughs>
Czekaj, no bo jak tutaj chyba 5 jabłek dałem. To wszystko jeszcze idzie zużyć, ale nie, tego nie chcę. No dobra, no to co, jesteśmy gotowi?
Nie! I w ogóle jeszcze nie wiadomo, czy ściany wpadły.
No to co, i wychodzimy?
Nie, boję się. Czekaj,
No to czekaj, ja pójdę na patrol, o.
dobra. Tam gdzieś za tym koblem jest ten. Jest powierzchnia.
Ej, no właśnie, przecież możemy iść tamtędy, tym tunelem.
No, a myślisz, że... A jak chciałeś?
<laughs> Do góry się podkopać.
<laughs>
Zobaczymy, czy ta jumpreza tu jest nadal, czy nie.
Nie, bo zostały usunięte NPC-ty.
Nie ma już jumprezy. Bez nas skończyli. Kurde, ale z nich jest.
No.
Jestem pod tobą.
Ludzie, jeżeli chcecie dołączyć do Jumprezy z żulami, to łapkujcie ten filmik, czy coś, cokolwiek.
Ej, tej! Tu jest od kogoś.
What the hell?
Kurde. No. Dobra.
Znowu diaksy zostawiłem w skrzynce.
Idziesz tutaj.
Poczekaj, dobra, to łapkujcie ten film, albo piszcie w komentarzu, wszystko jedno. Najlepiej jakbyście łapkowali i pisali w komentarzu, to wtedy dołączycie do Jumprezy u Żuli.
No właśnie.
Bilety możecie nabyć w ten sposób, który właśnie powiedziałem. Takie masło maślane, tak wiem.
I tak. Ten film będzie w dwóch częściach, więc tak, to będzie koniec pierwszej, nie? Tutaj z Witkiem się pożegnamy.
O, już?
Ale to będzie pierwsza część.
Ha, dobra, w sumie, dobra.
To nakręcimy w dwóch częściach, tak. Więc to będzie pierwsza część. A w drugiej nas pozabijają, albo my ich. No tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Dajmy takie epicko z mieczami. O.
Cześć.
Siema.